Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii jeden cztery. Panie i panowie, w dzisiejszym odcinku wydaje mi się, że Destroyer i Prime będą złamani w pół. Mam nadzieję, że ja nie zostanę złamany w pół, co wydaje mi się e, wysoce prawdopodobne, zważywszy na to, jak Twinsy mi poszły odcinek temu. <laughs> Co będzie, to będzie. I teraz tak, mam tutaj dwa puste sloty. Dlaczego? Bo mam dla was dwie niespodzianki. Pierwsza z nich była strasznie niespodziewana. Mam jednak trzy niespodzianki dla was. <laughs> Dobra, to pierwsza niespodzianka to będzie Traveling Merchant. Zobaczymy, co tam ma do sprzedania. Nasz podróżny podróżnik. Witam, witam. Co ma do sprzedania? Fedora. <laughs> Tips me lady. Boże, naprawdę to dali do gry? O, lady, witam. Pomalowałem sobie cape'a na Yellow Dye. Traveling Merchant nic tam wielkiego nie sprzedał, ale uwaga, co kryje się w moim ekwipunku? Zacznijmy może od tego Dart Rifle. Wydaje mi się, że chciałbym spróbować ubić nim Destroyera. Wiem, że on został znerfiony. Najpierw został zbuffowany w jeden cztery, później znowu został w jakiejś aktualizacji znowu znerfiony, ale chciałbym spróbować nim ubić Destroyera przy użyciu jeszcze Cursed yy, Dartów. I wyleciał mi z pierwszego bicia w ogóle Corrupt Mimika, czego nie mogę niestety powiedzieć o Hollow Mimiku, z którego oczywiście wyleciały mi kolejne Flying Knife i Crystal Wild Shard. Także super, naprawdę kocham tę grę, a gra kocha mnie. A tutaj co mamy? Mamy tutaj Rod of Discord. Podczas farmienia Souli, dokładnie Soul of Light w podziemiach e, Hollow, tutaj. Chyba w którym to miejscu było? Chyba gdzieś tutaj albo w tym jeziorze, nie pamiętam. Ale wyleciał mi właśnie Rod of Discord. Będziecie to mieli oczywiście pokazane, jeżeli się nagrało, ale mam nadzieję, że się nagrało. A jeżeli nie, no to na słowo mi uwierzycie, no na pewno, na pewno, to bez trollingu żadnego jest. Także poszczęściło mi się z tym Rod of Discordem, bo zawsze to jakaś forma ucieczki, żeby nie trzeba było robić w gacie w czasie walki, żeby można było sobie lepszy unik zrobić. Mam tutaj jakieś potki, iron skinki, regenerację, jakieś apple pie, ale jeszcze potrzebuję właśnie tych dartów. A żeby zrobić darty, potrzebuję Cursed Flame'ów, które są tutaj i zrobię ich, nie wiem, sześćset? Git będzie chyba, sześćset chyba styknie. Jak szybko to strzela właśnie? Strzela tak... Aaaa! O, jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem. Szedłem sobie tutaj, o, w podziemia oceanu, żeby znaleźć... Co chciałem znaleźć? Chciałem znaleźć ślimaka, z którego leci barwnik, bo chciałem robić Rainbow Dye. I właśnie na samym dnie było takie coś jak Shark Bite. I co to jest? O mój Boże. <laughs> Witam! Wiem, jakie fajne! Morda rekinia, śliczna. Ale dobra, mamy tutaj gwiazdeczkę, platyna, wiadomo, wiadomo. Zrobiłem sobie jeszcze tutaj arenkę na Destroyera. Wydaje mi się, że powinienem mieć tylko dwa piętra, ale już tam jeden pies. Mam potki, jeszcze jedną potkę ważną, czyli Health Rich Potion, która będzie nam gwarantowała zbieranie serduszek z probów, co wydaje mi się, że w tej walce jest dosyć kluczowe. Także czy ja wszystko mam? Nie mam w ogóle Stormbowa niestety. Spróbuję bez niego ubić, żeby było co innego, zobaczymy. Na arenę pójdę sobie z W tę stronę. Nie będę tego przekuwał, bo to ma minus dziesięć knockbacku, a wydaje mi się, że knockback nie jest aż tak ważny w tej walce. Będę mógł sobie, jeżeli mi się skończą oczywiście darty, w co wątpię, bo jest ich powyżej pięciuset, to będę mógł je sobie zrobić w ekwipunku. Zrobiłem sobie tutaj takie, uuu, mechanizmy, witam, proszę bardzo, oh my god. Insane. Żeby sobie czasami serduszko leciało, bo wiadomo, że jak będzie serduszko, to będzie serduszko. Zamieniłem sobie Shield of Cthulhu na tą żelatynkę, która strzela pociskami z tego względu, że to będzie dodatkowy damage, a skoro mam dasha, no to po co mam nosić Shield of Cthulhu, nie? Więc czekam na noc i widzimy się, jak już będzie troszeczkę ciemniej. Żeby... Aha, tak, tak. A z czym będę bił? Z niczym nie będę bił, dokładnie tak, Boże! Czy nie, za mało mam ironu, muszę iść do kopalni. To, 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 to mi to, to mi to. No Boże, kop! Kopu, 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 kopu. Dobra, styknie. Jeszcze jest dzień. Już jest noc. Mechanical Worm, gdzie jesteś? Jesteś. Dobra, lecimy! Teraz tak. Pijemy potki. Wszystkie potki wypite, żeby mi tych serduszek nie złapało, bo to będzie trochę marnotrawstwo. I trzy, dwa, jeden, go, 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 jazda, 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 jazda. Jest robol. Co jest? Boże, jak to ora? Ile laserów! Co jest? Boże. Co? Chwila, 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 co? What? What? Ty bo... Co? Ja umarłem? Co jest? Jeszcze raz! To nie fair! Pobite gary, halo! Co tu się dzieje? No kogoś nie wiem, dlaczego? Kto to projektował? Ała. Proszę przestać, proszę mnie nie bić. Ja się na to nie zgadzam. To jest niezgodne z prawami człowieka, proszę mnie nie bić. Ej! Przysięgam, to jest broken, jakby jeżeli to teraz robi takiego dipsa, to ja nie wiem, co to przed reworkiem robiło, naprawdę. Boże, że już po walce? <laughs> To jest naprawdę chore. Oh, damn! Po prostu w pierwszej walce dostałem w pysk, jego pyskiem, przytulił mnie, ucałował w szczółko, jak ojciec syna i po walce tak naprawdę. Nie spodziewałem się, że pójdzie mi tak dobrze. Tej nocy już nie będę poświęcał na Prima, z tego względu, że wydaje mi się, że byłoby to dosyć głupie, bo nie wiem, czy by mi czasu starczyło. Gdzie ja mam to umieścić? Dobra! Będę miał robaka w pokoju. I co dostajemy straży robaka? Wow! Nie wierzę! Czy to jest część do mechanicznego wagonika? Tak, dokładnie to jest część do mechanicznego wagonika. I oczywiście też Hallowed Barsy, które szybko sobie wsadzę tam.
Wiecie, gdzie sobie wsadzę. I wiecie co? Chyba pójdziemy po life fruity, bo mechanicznie został pokonany. Ej, właśnie, w ogóle Steampunker się wprowadziła poza nagraniem. Tylko gdzie? Bo gdzieś na pewno się wprowadził. Tutaj, na pustynię. Pójdziemy po life fruity, bo skoro pokonaliśmy jednego mechanicznego, to life fruity powinny już być. O! I tutaj mamy przykład y, life fruit. Witam. A tu mamy przykład śmiecia największego. Wydaje mi się, że lepiej by było, gdybym wziął sobie chociaż mm, Spelunkera. Z tego względu, że widziałbym więcej, tylko nie wiem, czy mam Spelunkera. Wydaje mi się, że nie mam Spelunkera. Boże, nie mam Blinkrootów, naprawdę? Jestem aż tak biedny? Po dłuższym namyśle uznałem, że skoro nie mam Blinkrootów nigdzie, to bez sensu teraz czekać specjalnie. Tylko szukamy tak o life fruitów. Nie jest to jakieś ciężkie zadanie też, jeżeli oczywiście są widoczne w oświetlonej dżungli, bo jak są gdzieś skitrane po kątach, to tak, to wtedy może być ciężko. No co mnie bije, bo... A ja sam się biję, bo to ciernie. <laughs> Halo, halo, ladies. Czy są to jakieś soczyste life crystal? Nie, nie, nie life crystal, przepraszam, life fruity? Jest w ogóle chlorophyte, ale tak jak wiemy, nie mogę go jeszcze wykopać. E, muszę poczekać jeszcze trochę do pokonania wszystkich mechaników. Co strzelasz? Właśnie, przy okazji, jakbym dropnął jeszcze Bezoar z przeciwników, to miałbym kolejny materiał do Ankshielda, co by było fajne dosyć. Czego mi jeszcze brakuje do tego Ankshielda? Nie pamiętam do końca. Na pewno Bezoaru, yy, Boże, Nazaru mi jeszcze brakuje. I chyba tyle, to są chyba dwie rzeczy, których mi brakuje jeszcze. No i co skaczesz, co skaczesz, dawaj mi shell. Nie dałeś mi shell? O ty, lampucero. Naprawdę, ja nie sądziłem, że Dart Rifle zrobi takie oro. Witam cię. No pokaż. Może do Life Fruita mnie doprowadzisz. To wtedy jesteś O P, jesteś najlepszy na świecie wtedy. O, nie wiem jak wy mieliście, ale ja zawsze miałem tak, że Prima sobie na koniec zostawiałem jako bossa. Zawsze jak od początku w Terrarii gram, znaczy nie, jak gram y, od początku w Terrarię, to jeszcze wtedy nie było Prima, bo nie było mechaników, bo to było przed jeden jeden. E, dzięki, wróżka, ale ja nie chcę takich life crystalów, ja chcę life fruity. Już widzę, że pojawią się komentarze: Witek, ale life fruit był w trzydziestej minucie. Błagam cię, otwórz oczy, otwórz oczy na świat. Jakby też nie mam parcia, żeby zdobyć to teraz, ale skoro jest dzień i tak nie mogę ubić tego Prima, no to pójdę sobie, poszukam life fruitów potencjalnych. No na razie jest jeden, eee, pirania! E. pięćdziesiąt jeden golda! Nie, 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 nie. Synek, synek, ja po te pieniądze wracam. Ja po rentę wrócę. To ja poproszę moje pieniądze w ilości pięćdziesięciu czterech złotych monet, polskich złotych, pięćdziesiąt jeden, dobra, trochę mniej, ale zawsze lepiej to niż jakbym w ogóle ich nie miał. O, widzę ciebie, widzę ciebie, koleżko, już idę, o ile mnie nic nie zabije po drodze. Co w miejskiej dżungli jest bardzo prawdopodobne. Nie, no błagam was, no Boże. Super, świetnie, oj, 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 ale mam przesrane. Nie wiem, no Błagam was, Chryste, panie! Dajcie mi zebrać life fruita? Nienawidzę dżungli hard modowej, no nienawidzę. Takim klocem śmierdzi tęgim. I... No nie wiem, zostaw mnie, nie bijcie, błagam, no. Dajcie spokój, dajcie człowiekowi żyć. Iu, witam, tak jest, pewnie. Siup, life frucik, elegancko, co to jest? Ancient Cobalt Leggings? No way. Insane. Actually insane. Life fruciki może jakieś? Dla podróżnika zmęczonego, utrapionego życiem. O, witam, witam. Cyk. Kolejny. Czuję, że przegapiłem już jakieś dwa life fruity co najmniej. A podkreślam, że co najmniej. O, tutaj dziewicze tereny niezbadane jeszcze. Czy gdzieś? Nie, nie jesteś life fruitem. Jesteś żółty, ale nie jesteś life fruitem. Proszę się nie podszywać tutaj. Więcej was mamuśka w domu nie miała. Nie wiem, taki syf jeszcze tutaj, pająk kolejny. Proszę. Panowie, ojajaj, tu jest naprawdę spory kawał dżungli, taki no maśniutki kawał dżungli. Oj, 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 nieprzyjemnie dosyć. Oj, Slyfruit, halo, idę po ciebie, maleńki. Uratuję cię. Już nie musisz się obawiać, zostałeś uratowany. O, tutaj jest ładnie sobie się... Eee! <laughs> Nie wiem, czy nie powinienem wracać do domku już, ale tak, ta dżungla się tu ciągnie elegancko, że aż się nie chce. O, mimik, witam. Jakbyś dał Philosopher Stone'a, to naprawdę jesteś najlepszy na świecie, przysięgam, nie ma lepszego od ciebie wtedy. Dasz Philosopher Stone'a? Oj, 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 no maleńki! To się nazywa współpraca, kooperacja tak zwana. O... Dobra, oczywiście wracamy teraz do domku, bo trzeba wrócić do domku, żeby zobaczyć, czy na pewno jest ta pora dnia, kiedy... <laughs> Przepraszam, pora dnia, pora nocy, w której można bić wielkiego mechanicznego szkieleta. O, to nawet nie jest jeszcze blisko. Ale dobra, jest Philosopher Stone chociaż, dlatego bierzemy Philosopher Stone'a. Bierzemy Band of Regeneration, podchodzimy do Tinker's Workshopu i robimy sobie Charm of Myths. Warding, o, tak jakby kinda tank, ale nie jestem niestety tankiem. Gdzie jest mój lead? Tutaj gdzieś był. Boże, czy ja naprawdę biegałem po kopalniach, szukając ledu i irona, tylko po to, żeby zobaczyć, że tutaj mam tyle tego nieprzetopionego? Ja naprawdę... O, nieważne, to nie, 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 to przechodzi ludzkie pojęcie. Czego jeszcze potrzebowałem? Kości, kości jeszcze potrzebowałem. Teraz pytanie, czy ja mam kości? Boże, mam trzysta osiemdziesiąt dwie kości, to naprawdę dużo kości. I jest Mechanical Skull w ilości jeden, dlatego trzeba będzie spiąć dupę i ubić um, w pierwszej próbie. Zreforge'uję sobie tego Charm of Myths. Mm, zostawię sobie ten damage, niech już będzie. Iron Skin, regeneracja, kogo jest Shrimp. I lecimy. O, latarenki. Cudownie, cudownie. Ojeju, Curse baletów potrzebuję jeszcze, no. Cyk. Okej. Wiem, że na Master Mode Prime został przyspieszony i porusza się po prostu szybciej. Haha, logiczne, zgadza się. Znaczy, chyba to nie jest zwykły movement, tylko movement mm, kręceniu się. Boże, nie zauważyłem tego, naprawdę. Pijemy potki i przywołujemy wielkiego ryja. Pierwsze co, to muszę zająć się laserem, bo laser wydaje mi się, że będzie najbardziej upo... O, dobra, widzę, że... Dobra, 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 widzę. Przyspieszyli, przyspieszyli. Zastanawiam się, czy z Dart Rifle'a tego też bić, czy może jednak tutaj... Chryste, panie, co oni ci zrobili? Naprawdę jesteś szybszy. Nie dać się wkręcić w jego interes. I będzie git już. Dobra, szybko tutaj serduszka sobie zebrać. Czy on jeszcze bardziej przyspiesza, czy mi się wydaje? Nie, wkręciłem się w niego. Niedobrze całkiem, a. <laughs> Jak nie ma lasera i bomb, to jest już naprawdę luźno. Już nie ma żadnego stresu w tej walce. Musiałbym wszystko po kolei zepsuć, żeby on mnie zabił jeszcze. Co jest już chyba nierealne, nawet ja tak nie potrafię już. Mam full H P, no nie wiem, ta sytuacja nie może się spod kontroli wymknąć, no nie da się. No i dobra, po walce. Adios, arrivederci. The jungle grows restless. I super, planterka będzie do ubicia niedługo. Czyli patrząc na to wszystko, to najgorzej było z Twinsami. Co dla mnie jest w ogóle abstrakcją. O, znowu stawiam trofea tutaj, trzeba będzie jakąś halę małą zbudować na te trofea. Siups i tak o, pierwsze uno, co robimy, to cofamy się tutaj, żeby przywitać się z pielęgniarką, witam, witam, ale robimy mechanicznego wagonika. Cyk i wkładamy sobie mechanicznego wagonika. Ten wagonik pójdzie na emeryturę, był ze mną naprawdę szmat czasu. Pierwsze co chcę zrobić, to na pewno Draxa. Tak, chcę Draxa, chcę iść w drille. Proszę bardzo, Draxik elegancki. Czy starczy mi na seta? Dobra, zrobię tego seta, zobaczymy. Nie starczy mi! Super, jedna sztabka tylko jeszcze, dlatego mam połowicznego seta. To poza nagraniem sobie ubiję już jakiegoś bossa, żebym miał te Hallowed Barsy. I co z tymi solami mogę jeszcze zrobić? Mogę jeszcze sobie zrobić Avenger Emblem koło Tinkerer's Workshopu. Witam, witam, pewnie. Bez żadnych buffów, ale to tam. Nie.
Kto by się tym przejmował? Dobra, czyli mamy Avenger Emblem, mamy połowę zbroi, mamy gwiazdkę, którą też sobie zbiorę z miłą chęcią. Trzeba będzie wybrać na Life Fruity w następnym odcinku, trzeba będzie ubić Old One's Army, bo bodajże zyskało, znaczy weszło na tier drugi po pokonaniu już pierwszego mechanicznego bossa. I wydaje mi się, że z tego odcinka to będzie na tyle. Że był Destroyer, był Prime, było trochę Life Fruitów, w następnym pewnie znowu Life Fruity będą. W ogóle to sobie fa- farmę Blink Rootów zrobiłem niesamowitą, wygląda obrzydliwie. <laughs> W następnym odcinku pozostałe Life Fruity, wydaje mi się Old One's Army i Mechanical Ark uważam za tak naprawdę zamknięty. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, więc trzymajcie się, do następnego razu, no i cześć!